Jedną z pierwszych gier, jakie powstały na komputer, jest Pong. Jest to bardzo prosta gra, dlatego wykorzystamy ją sobie jako przykład do przećwiczenia naszych umiejętności w tworzeniu gier przy użyciu GameMakera. Na początek omówmy sobie, jakie będą potrzebne nam obiekty do tego, żeby stworzyć tą grę. Podstawą będą obiekty gracza pierwszego i drugiego oraz obiekt kulki, czyli tego, co nam porusza się na ekranie. Każdy z graczy ma eventy odpowiadające za ich poruszanie się po ekranie. W graczu pierwszym jest to przyciski S i W, które odpowiednio zmieniają jego położenie, czyli zmienną Y, oraz w graczu drugim jest to strzałka w górę i w dół, która tak samo jak w graczu pierwszym zmienia jego współrzędną Y. Następnie mamy obiekt kulki. Tutaj pierwszym podstawowym jest event stworzenia naszego obiektu, który odpali się na samym początku naszej gry, gdy ta kulka dopiero się pojawi. Tutaj korzystamy z opcji ustaw kierunek i wybieramy go w sposób losowy spośród tych tutaj zaznaczonych. Korzystamy tylko z tych skosów, dlatego że jeśli wybierzemy lewo lub prawo, to wtedy nasza kulka będzie chodzić po prostu lewo i prawo po ekranie, więc nasi gracze nawet nie będą musieli się poruszać. No a także ustawiamy prędkość tej kulki na 5, żeby ona w ogóle się po tym ekranie poruszała. Kolejny event to jest step, którym sprawdzamy, gdzie się nasza kulka zderza i z czym się zderza. Na początku jest zderzenie z obiektem ogracz. Jak widzicie, nie ma tutaj uwzględnionego, czy to jest gracz pierwszy, czy gracz drugi. Ale gdy zderzy się nasza kulka, no to wtedy w płaszczyźnie poziomej odwraca się jej kierunek lotu tej kulki. Ale teraz powiedzmy sobie, dlaczego tu jest po prostu ogracz wpisane, a nie ogracz 1 i ogracz 2. Mamy tutaj taki obiekt o nazwie właśnie ogracz, który nie ma nawet żadnego sprite'a, nie ma żadnych wydarzeń, ale jest ustawione, że jest on rodzicem gracza drugiego i gracza pierwszego. Oznacza to tyle, że wszystkie rzeczy, które zdzieją się z obiektem ogracz, zadzieją się również z jego dziećmi, czyli z obiektami ogracz 1 i ogracz 2.
Czyli jeśli mamy tutaj w kulce sprawdzanie, czy zderzamy się z obiektem ogracz, to automatycznie nasz program sprawdzi, czy zderza się on też również z jego dziećmi, czyli z graczem 1 i graczem 2. Gdybyśmy tego nie mieli, musielibyśmy sprawdzać, czy nasza kulka zderza się z graczem pierwszym i wtedy odwracać jego kierunek poziomy, i czy zderza się z graczem drugim i wtedy robić to samo, czyli odwracać jego kierunek poziomy. Więc żeby skrócić sobie nasz program, dodaliśmy właśnie taki obiekt rodzica, z którego dziedziczą nasze obiekty gracz 1 i gracz 2. Mamy tutaj też zderzenie z obiektem ściana. Ściana to są po prostu białe paski na górze i na dole ekranu, od której kulka musi się zawsze odbijać, żeby za ten ekran nam nie wyleciała. No i gdy się zderzy z tą właśnie ścianą, to wtedy w pionie odwraca się jej kierunek lotu. Następnie mamy zderzenia z obiektem bramka gracza 1 i gracza 2, czyli to są te żółte paski, które są po lewej i po prawej stronie naszego ekranu. No i jeśli nasza kulka się tam znajdzie, czyli zderzy się z tymi bramkami, no to wiemy, że nasz gracz niestety, ale przegrywa. No i w tym momencie, jeśli zderzymy się z bramką gracza drugiego, no to usuwamy z naszej planszy gracza drugiego, no bo on przegrał. I tak samo jak zderzymy się z bramką gracza pierwszego, to usuwamy z naszej planszy gracza pierwszego. Następnie, gdy już mamy wszystkie obiekty stworzone, trzeba je umieścić na naszej planszy. Tutaj taka obramówka i pasek na środku to jest po prostu sprite tła, tak jak widać. Tutaj mamy obiekt gracza pierwszego, gracza drugiego, za nimi są ich bramki. No i na górze i na dole mamy obiekt ściany, a na samym środku jest nasza kulka. Pamiętajcie też, żeby sobie stworzyć sprite'y do wszystkich tych obiektów. Tutaj możecie sobie wymyślać własne sposoby. Ja użyłem takiej prostej grafiki, żeby wszystko było podobne do tego pierwotnego Ponga. I to właściwie jest wszystko, jeśli chodzi o tą grę. Zobaczmy sobie jeszcze raz, jak ona działa. Pojawia się nam kulka, zaczyna lecieć, odbija się od ścian, odbija się od graczy. No a jeśli któryś z graczy nie odbije kulki, to wtedy zostaje usunięty z naszej gry.
Oczywiście tą grę można jakoś rozbudować, na przykład dodając życia dla naszych graczy, żeby dopiero po trzech przegranych został usuwany, a po każdym razowym przegraniu to kulka pojawiała się z powrotem na środku. Dlatego zachęcam Was, żebyście sami popracowali z tym projektem, dodali swoje własne pomysły, próbowali go jakoś rozbudować, a jeśli macie jakieś inne propozycje co do gier, które można by przedstawić w GameMakerze, to piszcie w komentarzach. A to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć!